Cześć, witajcie w kolejnym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku akcja zbieranie barotów, bo mieliśmy robić siano, no ale popadało, no i zbieramy w końcu baroty. Tutaj tata jeździ z trzydziestką, ja będę pojeżdżał farmerem. Wcześniej ja jechałem trzydziestką po jakichś cierniskach, bo tata jechał farmerem, no ale teraz ja jest, będę pojeżdżał po prostu. Tak, tak się zestaw prezentuje, takie dwie przyczepy, no i nagram dla was vloga po prostu. Jeszcze nie wiem, czy to wstawię, ale może, może i tak. Tam wam nagram, jak tata ładuje. No i nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. I bardzo wam dziękuję za y, pięćset subskrybentów, już pół tysiąca. Już po roku nagrywania. Nie wiem. Odpalimy już ciągnik. Tu jeszcze ma jednego, ale to już możemy... A, tam jeszcze ma. Dobra, to jeszcze nie odpalamy. Tam, czyli... Tam ma jeszcze. Widać chyba, no. Naprawdę dziękuję za te wam pół tysiąca. Jesteście niesamowici. Hmm. No i co wam jeszcze mogę powiedzieć? No nie wiem, czy to jeszcze wstawię, bo nie wiem, czy mi baterii starczy. No więc nie wiem. Będziemy tutaj stóg barotów robić, no. Ułożymy je tutaj, przykry... chyba je przykryjemy jakąś tą na baroty, no i palimy dziada chyba już. Tutaj ja będę, no pojeżdżał, no to już mówiłem. A nie wiem, czy wiecie, ta kukurydza też jest nasza. Bo to jest jedno pole, tylko na jednej połowie było zboże, a na tej kukurydza, bo to pole ma jakoś około y, razem pięć hektarów. Może trochę przesadziłem, ale ma dużo, no. Tam jest jeszcze jakiś? Nie ma. Dobra, palimy go. Tata wyszedł po coś.
No, tak jak mówiłem, mieliśmy siano robić, no ale się złożyło, że zaczęło padać, no i robimy i zbieramy ba- belę. Tamtego jeszcze tata weźmie. Tu jeszcze jest, nawet tego nie zauważyłem. Beli. Patrzcie, jak on ładuje to. Nagram wam tatę, coś powiem, nagram jak jadę i tyle. Właśnie, bo tak dziadek jest w domu, a właśnie tata powiedział, że ja mam jechać trzydziestką, no to jechaliśmy, ta, ta, wczoraj jak robiliśmy, bo wczoraj też, to tata jechał ulicą, ja... Yy, yy, dobra, jedziemy. A ja ścierniskiem, ale yy, dzisiaj yy, tata też jechał ścierniskiem, więc no... Dobra. Porobię wam trochę zdjęcia trzydziestki. Na miniaturkę pewnie. Ale też nie wiem. Patrzcie, nam się... Bo kiedyś mieliśmy inny joystick, ale nam się rozwalił. No i teraz mamy taki i to odleciało. To odleciało, nie? Na odstresowanie można sobie ten guziczek. O, guziczek. Widać, nie widać chyba.
Nie mogę za długich filmów nagrywać, więc pewnie trochę pojedziemy i zakończę, bo nie mogę długich filmów. Tam jeszcze jest jakiś Bera. Dobra, zrobię krótkie cięcie i widzimy się za chwilę. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, stoimy. Czy na tatę patrzeć, bo on tam pokazuje, kiedy mam się dokładnie zatrzymać. Jedziemy. Dobra. Ogólnie mam włączoną trójkę po-, polową. Jak tam coś będzie ciężko miał, no to, y, włączymy dwójkę. A wieszcie, jak to radio bym umiał włączyć, bo tu coś jest postykane, no i nie umiem tego włączać. Abym tutaj se fajne piosen-, piosenki posłuchał. Hmm. No jest trochę tego. Nie trochę, tylko dużo, patrzcie. A więc jest dużo roboty. Ale my tego właśnie nie wywozimy do domu, tylko, y, układamy tam już na końcu. Tam na końcu układamy stóg tych barotów. To wam może, może nie w tym odcinku, ale wam pokażę. Na pewno wam pokażę. Może nawet dwa stogi będą jeszcze w innym miejscu, ale w tym roku jest tyle słomy, że hej. A w tamtym roku prawie wcale nie było. Z tego pora? Nie z tego pora, sorry. Y, nie, no tak. Z tego pora kiedyś było sto barotów, a w tamtym roku było czterdzieści. Lub może jeszcze w poprzednim. No w tamtym, no. Było czterdzieści, czajcie? Może, może nawet nie wiem, może w poprzednim, ale było, było tak, że było czterdzieści.
Nie wiem, czy jak, jak to liczę, ale yy, tak to co roku mamy około czterysta barotów, a pewnego roku mieliśmy dwieście, no i tak to właśnie się zrobiło. Niefajnie. Myślę, że zrobimy odcinek jakoś piętnaście minut i więcej wam nie będę nagrywał. Zrobiłem parę zdjęć. Na miniaturkę pewnie je wezmę, no bo trzeba coś zrobić. I dodam jakiś napis. Ogólnie napiszcie w komentarzu, czy chcecie playlistę z tych żniw, bo mam zamiar robić playlisty z każdych żniw, nie? Oj, kropić zaczyna, ja mam dach otwarty. Znając życie, to te baroty są wypierdziele. Jak będę jechał po tych dziurach, bo w pewnym momencie są dziury, powiem wam, nie? A mi tutaj zaczyna kropić na łeb. Jeszcze w dodatku. Znaczy nie zrobić zdjęcie całego zestawu farmera, a nie same trzydziestki. Ale dobra, nie będę się nad zdjęciem rozczulał, tylko na nagraniu. Nie. Zaczyna mi kropić na łeb, powiem wam. Tam jest jeszcze. Tu jeszcze są. Tu. W ogóle czemu ja mam to zamknięte? Jest to otworzę. O.
Jadą świry, jadą! A ja się napiję. O, woda. Czekajcie, zrobię cięcie. Z lodówki zimna. Zaraz będziemy jechać. Ładnie się trzydziestka prezentuje. Dobra, jedziemy. O. Chyba przestało. Się chmurzy. Chmurzy się wam powiem. O, widzicie? Tata liczy. Ja stąd słyszę. Ale głupio, bo nie mogę sobie tego radyjka włączyć. Podjechać mu, czy nie? Nie podjadę na razie. Niech sobie robi. Bo jeszcze tutaj ma. Jeszcze tutaj ma i jeszcze tam ma z pięćdziesiąt. <laughs> To jakiś wafelek nieodpakowany. Napiszcie, co mogę zrobić na te pięćset subskrypcji, czy jakiegoś rajba, czy coś. Bo ja sam nie wiem. Na pewno coś zrobię jakieś... Nie wiem, kiedyś miałem nagrać historię gospodarstwa, ale zanim to ogarnę wszystko, no to Nie wiem, czy tutaj, tutaj, bo jadę, będzie dobrze. Za jedno wyjdzie, nie? A to on już wszystkie załadował? No tak, trzeba jechać. Jedziemy. Jedziemy tam, będziemy stół układać. Muszę tym farmerem powoli jechać. Tutaj zjadę. Bo Mo- może mogliśmy by się chociaż przesiąść, no bo się trochę boję z tym jechać, bo ja nigdy z takim zestawem nie jechałem, nie? Oj, coś... Ro- Tutaj mieliśmy jechać. Dobra, bo ja nie ogarniam tego, ja pierwszy raz jadę z takim zestawem. Co najwyżej jechałem jedną przyczepą z barotami, trzydziestką. A nie takimi dwoma i to jeszcze z farmerem, nie? Jeszcze pełnymi, to znaczy z tyłu nawet nie wiem jak jest. Ale z przodu wiem, że tutaj pełno, nie? Nagramy trochę dłuższy odcinek, ale dwudziestu minut raczej nie będzie prze-, przekraczał, nie? No już blisko jesteśmy, no to... Oj, oj, przechylenie, ja się boję. <laughs> A ja dziwny jestem. Już mi zaczyna odwalać. On już tam szykuje. Wy nie widzicie, ja widzę. Pokażę wam w innym odcinku stóg albo w jakimś poście. Też się w jakimś poście zapytałem, yy, yy, jaki zrobić filmik na te pięćset subskrypcji, czy live'a jakiegoś, nie? Bo ja na pewno coś zrobię, bo pół tysiąca w końcu, nie? No to trzeba świętować. Tak długo czekałem. Rok kanału już niedługo. dwudziestego dziewiątego sierpnia będzie rok. No już jesteśmy. Na końcu.
Musimy zrobić kółko. Albo i nie. Tak zrobimy, ja już wiem jak on chce. Albo i nie. Dobra, wjechaliśmy, bo tata się na mnie trochę wkurzył, bo nie wiedziałem, jak tam mam wjechać. No i teraz będziemy ten stół układać. No i często robimy ten stół, w tamtym roku jedynie nie było, ale yy, tak to zawsze robiliśmy, pamiętam. To znaczy nie zawsze, ale przez pewien czas robiliśmy. A patrzcie tam ile barotów tam. Tam chyba, tam też jest dużo. Ale to nie nasze. To jest sąsiada. Naprzeciwko mieszka. A ja tą zawijasę robiłem robić tym ciągnikiem, bo w końcu nie wiedziałem, jak mam jechać, nie? No i co? Za chwilę będę kończył, bo to chyba najdłuższy vlog w historii nawet. Więc... No to co? Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć!